Dzisiaj w ramach Dni Otwartych Klubu Senior Plus w Dąbrowie Białostockiej zapraszamy wszystkich zainteresowanych, chętnych seniorów do odwiedzenia tego miejsca. Chcemy propagować aktywność seniorów w środowisku dąbrowskim, pobudzać ich do działania, do rozwijania własnych zainteresowań, pasji, do tego, aby aktywnie tworzyli i wpisywali się w działalność środowiska lokalnego. Klub Senior Plus w Dąbrowie Białostockiej został utworzony uchwałą Rady Miejskiej w Dąbrowie Białostockiej trzydziestego grudnia ubiegłego roku. Jest jednostką organizacyjną pomocy społecznej, działającej w strukturze Ośrodka Pomocy Społecznej w formie klubu samopomocy. Klub ten, czyli to pomieszczenie, w którym się znajdujemy, przeznaczony jest dla szesnastu seniorów. Udział w klubie jest całkowicie bezpłatny. W ramach zajęć, które będziemy prowadzili w klubie, przewidujemy różnoraką aktywność, aktywność ruchową, społeczną, aktywność artystyczną. Zależy nam na tym, żeby ta oferta, którą na dzień dzisiejszy proponujemy seniorom, była dostosowana do potrzeb seniorów, do ich oczekiwań. Ale chcemy także, żeby to miejsce było takim miejscem dialogu, swoistą platformą i wymiany doświadczeń, budowania życzliwości do drugiego człowieka, życzliwości takiej społecznej, ale także tej życzliwości każdego do samego siebie. Mam nadzieję, że to miejsce będziemy współtworzyli razem z jego uczestnikami. Potrzeba utworzenia takiego miejsca pojawiła się już, o ile pamiętam, w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to czyniliśmy poszukiwania miejsca. Największą barierą uruchomieniu takiego ośrodka wsparcia, którym właśnie jest Klub Seniora. O zainteresowaniu i popularności tego typu inicjatywy może świadczyć chociażby to, że w momencie, kiedy uruchomiliśmy rekrutację, w przeciągu kilku dni mieliśmy zamkniętą listę osób, które zakwalifikowaliśmy później do udziału.
Tak stoję, można powiedzieć, w drzwiach, w drzwiach, które symbolizują dzisiaj tak naprawdę otwarcie klubu seniora. Wprawdzie on funkcjonuje już od stycznia tego roku, bo nabory, bo wszelkie inne przygotowania do tego, żeby dzisiaj móc oficjalnie otworzyć ten wspaniały obiekt, który służy naszym seniorom. Nie byłoby tego klubu, gdyby nie dofinansowanie zewnętrzne z ministerstwa, I tutaj też ukłony dla wojewody naszego Bogdana Paszkowskiego, który przychylił się do naszego wniosku, by móc stworzyć miejsce dla naszych seniorów w Dąbrowie Białostockiej.
Brakowało nam takiego miejsca. Korzystaliśmy z Domu Kultury, ale to jest po prostu inna forma działania tego klubu. No, jesteśmy bardzo zadowoleni, spotykamy się tu, organizowane są różne zajęcia. Dziękujemy też wszystkim, którzy przyczynili się, aby ten klub powstał. No i jest grupa chętnych osób, które też są zadowolone z tych zajęć, które są organizowane. Bardzo ciekawe mamy zajęcia. Cieszymy się bardzo, że taki klub powstał. Mamy swoją przystań. No i jesteśmy zadowoleni i dziękujemy jeszcze raz wszystkim, którzy zorganizowali to. No i teraz y, mamy gdzie się spotykać, swoją oazę, taką przystań senioralną. Szkoda, że no jest to pomieszczenie niezbyt duże, według regulaminu może korzystać tylko szesnaście osób. Ale dobrze, że i to, a na przyszłość może coś będzie więcej.
Od samego początku swojej kadencji też chciałem, aby mocny nacisk położyć zarówno na młodzież, ale też na naszych seniorów, którzy, można powiedzieć, nie byli zagospodarowani na terenie gminy Dąbrowa Białostocka. Dlatego z inicjatywą wyszedłem do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, do pana dyrektora Domu Kultury, żeby stworzyć wspaniałe miejsce, w którym nasi seniorzy odnajdą swoje miejsce i będą tak naprawdę tym dowodzili. Będą mogli tutaj spędzać swój codzienny czas. To jest y, dla nich wspaniała inicjatywa, oni się bardzo mocno cieszą z tego powodu. Widać, że zainteresowanie przy naborze do, do tego klubu seniora było ogromne, ogromne, więc nie wykluczamy, że będzie to rozwijane, nie wykluczam, że będziemy to jeszcze bardziej rozbudowywać, zagospodarować wszystkich chętnych naszych seniorów. Oczywiście w gminie Dąbrowa Białostocka są różne inicjatywy seniorskie, klub seniora, Rada Seniorów, klub emeryta, więc bardzo dużo tych rozpiętości, wydarzeń i możliwości, aczkolwiek widać, że jest ogromny potencjał, nasi seniorzy są bardzo aktywni i chętnie uczestniczą w takich inicjatywach. Z tego się bardzo mocno cieszę. Koszt inwestycji to siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych, częściowo refundowane z Narodowego Programu Senior Plus przez pośrednictwo wojewody podlaskiego. Dlatego też tutaj wyposażenie oczywiście, winda zostało właśnie z tych środków zakupione. Remont wykonaliśmy własnym sumptem gospodarczym swoimi konserwatorami z gminy Dąbrowa Białostocka.